Będę pilotem. Najlepszym w galaktyce.
Imię?
Han.
Nazwisko?
Nie mam nazwiska.
No to kim są twoi ludzie?
W sumie nie mam żadnych ludzi, za to dorastałem z taką maziowatą, wężowatą panią.
No to jesteś Han, Mazowiata, wężowa pani.
Wow, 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 nie, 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 nie pozwolę jakiemuś losowemu gościowi wybrać za siebie imienia. Nazywam się Han Solo. Tak jest. Sam się nazwałem. Nie ty. Ja.
No dobra, mogłeś coś powiedzieć za pierwszym razem. Nie musisz mi tu od razu marudzić. A! A! Dźgnęłaś mnie. A.
Dobra, wygląda, że jest czysto. Dryden Voss nie żyje, jesteśmy wolni. Chodź, wynosimy się stąd.
Ty, ty idź przodem. Ja ma, mam pewne rzeczy, którymi muszę się najpierw zająć.
Nie, w porządku, zaczekam.
Nie, lepiej idź.
W sumie chyba usiądę sobie tutaj i poczekam na ciebie.
Poczekasz tutaj? Nie, poważnie, możesz iść. Sio!
Nie, w porządku, mogę czekać. No i... Uff, nagle poczułem się bardzo zmęczony.
Z, z, zmęczony. Co się dzieje?
Nie wiem, po prostu jestem zmęczony. Wszystkie te wojny w gwiazdach. Jakby bez końca, wiesz? Ścigają nas statki kosmiczne, strzelamy z blasterów, lecimy na trzy planety z całkowicie różnymi atmosferami. Po prostu się zmęczyłem.
Myślisz, że zaczęliśmy napad za wcześnie? Powinniśmy zaczekać do zimy?
No, może. Raczej chodzi o ostateczny rozrachunek. Czy cokolwiek z tego jest w ogóle ważne?
Tego?
No bo co tu się dzieje? Dokąd to zmierza? To znaczy jesteśmy parą? O co tu chodzi? To nie przetrwa, racja? Bądźmy szczerzy, ja myślę, że nie.
Możemy pomówić o tym później? Idź się spotkać z Chewie, ja będę tuż za tobą.
Nie, nie będziesz, po prostu mnie rzucisz. Przez co będzie mi trudniej zaufać kolejnej dziewczynie. Albo będziesz miała dziecko, ze mną lub beze mnie, a ja i tak się nie dowiem, bo mi nigdy nic nie mówisz.
Halo? Kira, czekam na ciebie.
Kim do diabła jest ten koleś?
To ja, Maul. Prawdopodobnie nie rozpoznajesz mnie przez metalowe nogi.
Jest nikim! Nie martw się tym.
Jesteś pełna tajemnic, co? Kto to twój chłopak?
Może jest moją uczennicą, może nie, nie wiesz tego. To tajemnica.
Nie przeginaj, mały różku!
Han.
Hej, moglibyśmy to przyspieszyć? Czuj, ja bardzo się nudzimy. A! A.
Jesteśmy w trakcie rozmowy, Chewie, daj nam minutkę.
Witam, a co my tu mamy?
Lando, zmieniłeś zdanie?
Niezbyt, pomyślałem, że teraz jest najlepszy moment, by pokazać mój nowy kozak numer. To jest mój sokół. Porobił Kessel Run, Lando Calrissian, Antywłamaniowa.
No, ekstra! Teraz Lando kradnie scenę. Co tu się dzieje? To wszystko wydaje się dziwne.
Może ja mogę jakoś pomóc. Cześć, jestem Ron Howard. Od tej pory będę tutaj reżyserem. Zajmę się wszystkim.
Okej.
Okej, słuchajcie ludzie. Wyłączcie światła, kamera i akcja!
Okay. Teraz nic nie widzę. Dość tego, odchodzę. Nie potrzebuję tego. Chodź, Chewie, poszukamy kantyny.
Yeah, yeah, here go the button clicks. Yeah, yeah, you should subscribe to this. Yeah, yeah, Hizzy will make you laugh. Yeah, yeah, unless you're the grumpy half. Thanks for watching, yeah. We'll see you next time, yeah. Click that like, like, woo! And we'll <laughs> just...